Witajcie. Witam Cię z radością w niedzielny poranek i zaczynam jak zawsze, by powiedzieć Ci, dobrze, że jesteś. Gromadzimy się przy Bożym Słowie. Dobrze, że chcemy zasłuchać się w to, co Pan nasz ma nam dzisiaj do powiedzenia. Ewangelia z dnia to 10 rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od 1 do 10. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. No, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia jakoś tak bardzo mocno skłania mnie do refleksji nad Słowem Bożym i rolą i miejscem Słowa Bożego w moim życiu. Nad Słowem Bożym, które to pozwala przede wszystkim, aby nasz Pan Jezus Chrystus stawał się nam kimś coraz bliższym. Aby właśnie idąc za tym obrazem pasterza, właśnie był tym, którego głos znamy, a ponieważ ten głos znam, to ten głos mnie prowadzi, temu głosowi ufam. Jeżeli nie pozwalam, by Słowo Boże, a przez Słowo Boże sam Chrystus do mnie mówił, Wtedy jest On dla mnie kimś obcym. A więc dzisiaj chcę stanąć do modlitwy i jeszcze bardziej rozpalić w swoim sercu takie pragnienie: Panie Jezu, chcę, byś był mi coraz bliższy. Chcę Cię coraz bardziej poznawać, chcę coraz bardziej zasłuchiwać się w Twoje słowo. Może to nawet fajnie, już po, jeżeli się nie mylę, 3 tygodniach naszego wspólnego trwania, takiego też przy Bożym Słowie, byśmy może zobaczyli owoce tego, bo ja wierzę, że te owoce są, bo nasz Pan swoim słowem mówi do nas po imieniu. To nie jest tylko pusta litera zapisana. Pan Jezus swoim słowem mówi do nas po imieniu. On konkretnie każdego dnia swoim Bożym Słowem dotyka właśnie mojego i Twojego serca. Tak bardzo konkretnie, tak bardzo po imieniu. Dlatego Słowo Boże prowadzi. Dlatego chcę coraz bardziej dawać Mu się prowadzić. Dlatego chcę karmić się Bożym Słowem. Bo Słowo Jezusa, słowa Jego Ewangelii prowadzą mnie ku temu życiu, które jest życiem w obfitości. Nie na manowce, ale na prawdziwe pastwiska, gdzie mogę przeżywać swoje życie najpiękniej. Boże Słowo prowadzi mnie wciąż do piękniejszego przeżywania relacji. Boże Słowo prowadzi mnie, by pokonywać własne złe nawyki, by kształtować własny charakter. Słowo Boże prowadzi ku świętości. Słowo Boże wypala we mnie to, co wciąż grzeszne, wciąż ludzkie, wciąż nieboże. Dlatego chcę wołać dzisiaj: mów do mnie, Panie. Chcę coraz bardziej zasłuchiwać się w Twoje słowo. Chcę, by Twój głos mnie prowadził. Niech więc ta modlitwa będzie dla nas takim rozpaleniem pragnienia. Pragnienia, by iść za dobrym pasterzem. Pragnienia, by jeszcze bardziej, jeszcze bardziej wiernie trzymać się modlitwy Słowem Bożym. Życzę Ci dobrej, Bożej, owocnej modlitwy. Niech Pan rozpala swoim słowem w tą niedzielę dobrego pasterza dobre pragnienia w Twoim sercu. Dobrej Bożej modlitwy, dobrej Bożej niedzieli Ci życzę. Dobrego Bożego dnia.